Święto 15 sierpnia mówi o tym, że Maryja z duszą i ciałem została wzięta do nieba. Z duszą i ciałem, czyli w zasadzie z czym? Z jakim ciałem? Napisałam o tym dla Państwa tekst o ciele Matki Boskiej, o ciele, które budzi kontrowersje. Widzieliśmy to ostatnio przy okazji rzeźby w katedrze w Linz. Ale to nie jest pierwszy raz, kiedy ktoś zastanawia się, jakie Maryja miała ciało i jak można je pokazać. To było wyzwanie dla historyków sztuki, kolejne przemiany tego, jak można ją było pokazywać. Od klęczącej, adorującej Jezusa, wcześniej leżącej w połogu, później kolejne rodzaje przedstawień, ale też teologowie spekulowali na temat tego, co można powiedzieć o ciele Maryi. Czy miała błonę dziewiczą po porodzie? Czy została wiecznie dziewicą? Czy bolał ją poród? Czy miał ją boleć? Czy w związku z tym, że była urodzona bez grzechu pierworodnego, to może właściwie nie doświadczyła trudów kobiecego życia? Czy w takim razie Maryja została wzięta do nieba z ciałem kobiety, takie jak my, czy z jakimś lepszym, mniej ludzkim ciałem? I co wtedy to znaczy dla wcielenia? Zapraszam do czytania na święto. Ja nazywam się Zuzanna Radzik, jestem teolożką, felietonistką, publicystką tygodnika. Piszę dla Państwa w Tygodniku Powszechnym o wierze i zapraszam do lektury tego tekstu.